Hej, cześć, witajcie! Polski Murzyn LP i Pokór 306 1601. Witam was w nowym odcinku. Chuju pierdolony, co robisz? Idziemy grać w robloxowy horror. Dobra, nas wczytuję już do gry i 3, 4. Dobra, jest cutscenka jakaś. Ale słychać.
Będziemy stąd.
Oho! <gasps> Gabryś.
Ja nie pamiętam. A może?
To jest to, co graliśmy razem z grupką. Ten, Blazing, tym i tak tam, ale nie skończyliśmy tego grać.
Ale chyba przerobili trochę ten pokój.
No. Znaczy ja nic z tego nie pamiętam.
To dobra. Revisit robimy.
Rewizji, tak. Ej, bo muszę sobie zmniejszyć chyba grafiki, bo takie lagi mam.
Chodź tu, chodź tu. Tam masz wieszaki.
Mogę się powiesić? Dlaczego mi to robisz?
Aha, Frank. Aha. Aha.
Jest to właśnie to.
Dobra, jest. Tu jest świeczka. Maria, Maria Boska.
Max, Locket. He's probably sleeping.
I Johnny Sins.
Chodź, idziemy. Zamknięte. Otwarte.
To tu jest. To jest... Nie, no nie było takich pokoi.
No nie, nie było. My dad loves playing pool. Nobody ask. Ktoś to się myje.
Rocket.
Co robisz? Open.
Lubię. Ten pokój jest najbardziej pamiętam.
I wish I had a mirror in my room.
Dark.
Nie działają szyby.
Something about the darkness freaks me out. Out.
Nie działają szyby, nie działają.
U mnie działają.
Co ty gadasz? Na Xboxie jesteś, to wiesz.
Na lodówce, nie Xboxie, to jest lodówka, ziomuś.
Idziemy na dół. O, tych drzwi nie sprawdziliśmy, dobra, wyjebane.
Ej, od kiedy zacząłem z tobą grać, to mówię ziomuś. Nigdy nie mówiłem tak.
Basement. Okej, ziomuś.
Ziomuś.
Ale realistyczne dźwięki. Nic tu nie ma.
No. Ogień. Ale ogień jest zajebisty.
A ja nie widzę, ja mam taki normalny. A nie, no faktycznie nie jest zrobiony fajnie. Czekaj, dam na max grafiki.
Ale nie, zobacz sobie, przejdź sobie na tą stronę, to jest jakby taki...
A, taki ten, no.
No, taki jakby obrazek 2D.
Ale i tak jest super.
No.
What you doing? First.
Czemu taki niski jesteś?
Ladies first.
I am lady.
Kurwa! O!
Jezus Maria.
Ale było widać, jak się zesrałem. Zakruszyłem myszką.
A mi bębenki wyleciały z uszu.
I don't need to go here.
You don't need You don't need.
Why aren't you asleep? It's past your bedtime, you know. I don't want any excuses. Please go back to bed. I better not say still you awake.
Tam leży światełko. Zobacz.
No, go back. Go back to sleep.
O, mam cutscenkę mam znowu.
Objective. Okej. Ja nie mogę jakby. Jaka scenka? Znowu to z babą?
Nie, ale takie jakby cutscenkę z drzwiami.
A, no też tak miałem. Bo objective go back to sleep i nie może, nie chce mi się to jakby zniknąć.
O, jest.
Nie chce mi to zniknąć. Też tak masz?
No bo to jest tak objective. Zaraz zniknie.
Chodź razem.
Pójdziesz spać, to zniknie.
O! Zniknęło.
No mi też.
Idziemy. A po co te szafy? Chyba się nie będziemy musieli w nich chować, nie? Kurwa. Oj, zaginajmy czasoprzestrzeń.
Ja śpię tu, ty idź tam.
Nie no, chodź, chodź.
To chodź, chodź.
Gdzie ty jesteś? Oho. Ej, co jest? Ciebie też przeniosło gdzieś?
No.
Czemu tak? Ale nie mogę ruszać kamerą. Explore the forest? The Forest to jest taka gra.
No. Teraz będzie druga część.
Co ty gadasz?
No. The Sons of the Forest.
Sans?
No.
Ajo, sas.
A, synowie lasu.
Widzę ciebie, lamusiek. Siema. A ty mnie widzisz?
Ja widzę jakby swoje światło tylko.
Ja widzę swoje włosy i ręce. I te to mam. Tak.
Umiesz tak szybko migać? Patrz, umiesz tak szybko? Nie umiesz.
Ale ty u mnie nawet nie migasz. Gdzie idziemy? Tu? O, jestem, siema. Ale grafiki. Hey, why isn't the front gates open?
Czekaj, muszę jeszcze.
I thought. Nie wiem. Och, I had to lock it because of the renovation problem. But I think it's so okay to enter now. Seems like I'd lost them. Well, I think you can find those keys. Last time I had them was, I believe, when I was tasked to clean the bathroom. Not the bathroom, but the key is somewhere. I did have to trash your deck. Oh, alright, thanks. Why you can get them? It's your keys. As you scan seems obviously relaxing. My job is just to watch over the forest. If you think that isn't tiring enough, I don't know what is.
Fine, sure, I will guess I look for them. Good luck with that. You can keep those keys anyways. I'm probably going to quit and work somewhere else. Somewhere else. Okay, so both keys that I need should be somewhere in the bathroom, so I will have to search it. No to szukamy w bathroomie.
No szukaj, szukaj.
Ja wiem, że to jest coś w tej kabinie jakieś. Kurwa, wiedziałem. Czemu tak szybko biegam?
<laughs>
Czy...
No bo będziemy mieć sprinta jeszcze zaraz. Jezus. A, dobra.
Kurwa.
Buzia.
Krab! Ej! Ktoś się zesrał.
Muchy tu latają już. A patrz, bo tu było zabudowane. A trzeba bathroom.
Patrz, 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 mogę. Dobra, nieważne. Gdzie jest ten klucz?
Co możesz? Open door.
Otworzyłeś?
Tamte jakby za ścianą otworzyłem.
Wiem, wiem. Właśnie też.
Świetnie. W samochodzie może jego. Który to jego samochód?
No, no. Ale on powiedział, że trash.
Nie ma.
Powinien być tam w śmietniku gdzieś.
I to trash był tam z tyłu, ale tam nie było nic.
Czekaj, jeszcze raz nie pogadam. Albo nie.
Zobaczę u strażnika, może coś.
To ja poszukam dalej w klocach. Tak.
A, na przerwie jest, dobra. To nie przeszkadzam. Czemu moje tupanie jest takie głośne?
Też moje jest.
Takie pę, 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 pę.
Coś z lasu. Jakiś dźwięk. O, jest klucz! No leży przed nami, no. Leżał tutaj, o. Ja nie wiem.
Masz go?
O! Nawet nie kliknę.
To pod F się podnosi.
Ja nawet nie musiałem nic zrobić, od razu, bo otworzyły się przede mną. Open the door. Open.
No, no weź to, zostaw, ja teraz robię. No zostaw.
O, jest. Tool.
Gate key. A ja nie byłem w tych łazienkach, sami sobie to zrobiliście z Witkiem.
O, tutaj. No. My byliśmy chyba do tej bramy. Poszliśmy tam na górę i nam się znudziło. Poszliśmy na jakąś inną grę. Ale ciul pamiętam stąd. Nic.
To bo to się musi rozkręcić najpierw, chłopie.
No.
To będzie długi horror.
Oh.
My bekę mieliśmy cały czas, śmialiśmy się bez powodu.
No.
Się nam znudziło. Kabum.
Musiałem sprawdzić, czy się nagrywa. Już 10, 9 minut trwa nagrywka. Myślę, że odcinki będą 15 minut, bo dałem wysoką jakość i 3 minuty filmu to jest 400 megabajtów na dysku, więc <clears throat> trochę rip. Kurwa!
Typo tu był. Spadł, dwa razy spadł.
Co ty gadasz? Mi coś krzyknęło.
Bo raz spadł jako dla mnie animacja była i dla ciebie animacja była druga.
Nie, nie wiedziałem.
Idziemy tutaj, nie, tu chodź. Stamtąd przyszliśmy.
Ano. O Jezu, jakiegoś dupanie.
Jakie dupanie. Moje może.
Bo gruby jesteś schudni. Dobra, nie trzeba latarki.
<laughs> Myślałem, że to są liny.
Peter Griffin? A nie? A co z wodą? Dobra.
Myślałem, że ludzie się wieszali tam.
Okej. Fajnie, fajnie. No, tak.
No. No bo horror jest, tak?
Hiroshima 1940. No, pewne mieliśmy przestery tam. Musieliśmy zrobić cięcie przez chwilę. Tak, ja dalej te klucze mam. Co mogę z nimi zrobić? Chuj.
Wsadź sobie.
Już idę. O, patrz, tam kolejna lina.
Sobie.
Most.
Patrz, ale to fajne jest. Ej, Roblox ma najlepszą fizykę chyba ze wszystkich innych gier.
Pond, examine. The space look up perfect for fishing, okej. Kto?
Chodź po wędki. Lampa się gilgocze, patrzy.
Chodź. Nie chcę sam. Kurwa, co jest? Ściana nam przed oczami. Oh, there is a bridge. It seems that there is a generator on it. Not sure what it's for, but what do you think it's for?
A generator trzeba zrobić.
I think the generator may open the fence. Ah, okay, I guess we can check out the caves. Maybe there will be something interesting in the there. Kurwa, mój angielski.
I guess we can check out the case, maybe there will be something interesting in the here.
Kurwa!
W głowie to wszystko jest lepiej jakby, nie?
<laughs> O nie! Nie!
Co się stało?
Nie, bo spadła jakaś gałąź, ja nie wiem.
To było drzewo całe, nie gałąź.
Nie wiem. Dobra, słuchaj, 12 minut nagrywki, myślę, że skończymy przy tym moście.
Czekaj, gałąź, ty mówisz, że gałąź spadła i betonowy most załamała, no nie? To ma sens.
A, to nie. Ale dobra, przy tym moście kończymy, bo mój dysk nie wytrzymuje, także ja się z wami żegnam, do zobaczenia i hej.
Miałem.